Ten odcinek zaczniemy bardzo nietypowo. Powinniśmy się może na samym początku przedstawić, ale zanim to zrobimy, chcę powiedzieć dwa słowa o tym, jak do tego doszło, że dzieje się właśnie to, co się dzieje. Spotkaliśmy się przy organizacji jednego z wyścigów ponad rok temu i od tamtego momentu mieliśmy okazję wielokrotnie z sobą rozmawiać. Te rozmowy nie miały końca. Teraz siedzimy w studiu nagrań i będziemy rozmawiać o rowerach. Ja nazywam się Marek Witkowski, a razem ze mną jest...
Radek Gołębiewski.
Cześć Radku. Ja trochę się tutaj jeszcze nie odnajduję, bo zupełnie nowa sceneria.
Cześć.
Zwykle spotykaliśmy się w okolicznościach przyrody nieco bliższych rowerom, albo y, gdzieś na zawodach, albo przy okazji zawodów, albo gdzieś, gdzie ty przemykałeś rowerem, a ja nie zawsze byłem na rowerze. Czasami spotykaliśmy się, ja przyjeżdżałem samochodem, a ty przyjeżdżałeś zawsze rowerem. I teraz jesteśmy w takim miejscu, które jest dla mnie, powiem ci szczerze, zaskoczeniem. Nie sądziłem, że z naszych rozmów, z naszych pomysłów zrodzi się formuła podcastu, mam nadzieję regularnego, gdzie będziemy mogli cyklicznie w tak profesjonalnym studiu nagrań realizować swoją pasję. Bo jazda na rowerze to nie tylko jazda na rowerze, ale to też miliony wspomnień, miliony opowieści.
Dla ciebie jest dużym zaskoczeniem, że się spotkaliśmy w takim miejscu, a dla mnie jeszcze większym, ponieważ siedząc tu w tym studiu, takim wygłuszonym, profesjonalnym, kiedy nie czuję wiatru włos, we włosach, kiedy nie czuję tego pędu powietrza, jest to dla mnie mało naturalne środowisko i trochę się na razie w tym środowisku źle czuję, ale liczę na to, że jestem w stanie się zaadaptować i, i przekazać te fajne rzeczy, które mam w głowie.
Ci, którzy nas słyszą, to nas nie widzą, bo to podcast, ale ja widzę Radka, który jest w stroju rowerowym. Jest uśmiechnięty i mówi, że się źle czuje, więc mam nadzieję, że za chwilę, Radek, będziesz się tutaj czuł tak jak na rowerze albo jeszcze lepiej, bo dzisiaj pogoda nie zachęca do jazdy na rowerze, więc yy, nagrywamy ten pierwszy yy, odcinek. O czym my będziemy w ogóle, Radku, rozmawiać?
No głównie o imprezach gravelowych, ale o całej otoczce tej gravelowej, o tej całej modzie gravelowej, która w tym pewnym momencie się tak rozkręciła na dobre, bo w dzisiejszych czasach chyba nie ma rowerzysty, który nie wie, nie wie, co to jest gravel, nie wie, jak wygląda gravel. A chciałbym to tak podkreślić, że jeszcze dziesięć lat temu odwrotnie było. Nikt nie wiedział, jak wygląda gravel. Teraz jest odwrotnie, więc no, ta moda na rowery gravelowe no, strasznie się rozhulała i, i postaramy się właśnie chociażby z tego powodu wspomnieć Co można na gravelu robić, co, co można zwiedzić, jak można spędzić na nim czas i, i jak wykorzystać ten rower, do czego on służy i, i to będzie chyba naszym też głównym takim tematem.
To jest bardzo fajny wątek, bo faktycznie ci, którzy na rowerach jeżdżą, to wiedzą, co to jest gravel, ale ja zawsze się uśmiecham, bo przypominam sobie różne takie historie, które miały miejsce, jak znajdowałem się na rowerze, moim rowerze gravelowym w miejscach, gdzie w ogóle jazda na rowerach jest trochę mniej popularna, gdzieś na wsiach, przy gospodarstwach takich, do których prowadzi często tylko jedna droga. I tam miałem okazję kilka razy rozmawiać z gospodarzami. I oni patrzyli tak na mnie, nie do końca wiedząc, co to jest gravel. Na pewno nie wiedzieli, co to jest gravel, bo tekst, panie, a gdzie pan na tym rowerze szosowym, albo gdzie pan na tej kolarce jedziesz, to kilka razy y, usłyszałem i kilka razy takie pytanie padło, więc y, postaramy się mówić też y, na temat rowerów w taki sposób, żeby to było ciekawe i żeby osoby, które jeszcze na gravelu nie miały okazji jeździć albo nie wiedzą, co to jest rower gravelowy, żeby się zainteresowały tym tematem, bo, bo chyba warto wsiąść na rower gravelowy.
No zdecydowanie. Rower gravelowy od dłuższego czasu jest takim chyba najbardziej uniwersalnym rowerem, gdzie można i szybko pojechać i, i wjechać w trudny teren i, i, i naprawdę sporo zobaczyć, w przeciwieństwie do roweru na przykład M T B, gdzie no ta prędkość jest zdecydowanie mniejsza, to na rowerze gravelowym no, można poczuć naprawdę tą prędkość. No i nie ogranicza nas tylko asfalt, to jest chyba najważniejsze. Możemy wjechać w bardzo trudny, nawet bardzo trudny teren, można pojeździć po górach na rowerze gravelowym, więc no, to jest rzeka morze i, i mam nadzieję, że wiele osób dzięki temu podcastowi przekona się do tego roweru, bo, roweru, bo wiem, że, oso- że są osoby, które jeszcze nie do końca e, chcą jeździć na tym rowerze, bo to jest specyficzny rzeczywiście rower, ale to będzie w kolejnych odcinkach, e, więc e, fajnie by było, aby coraz większa grona osób e, na ten rower wsiadła i, i jeździła razem z nami.
Tak, bo to, co mówisz, na rowerze można jeździć, ale o, o rowerze można rozmawiać. I jak sobie rozmawialiśmy o tym podcaście, jak pojawił się pomysł i, i zaczęliśmy zastanawiać się, e, jaką on będzie miał formę, no to zgodnie doszliśmy do, do takiego porozumienia, że chociaż jeden z nas na tym rowerze powinien jeździć i to jesteś ty, a ja dopiero próbuję jeździć na rowerze, zestawiając sobie ilości kilometrów, które pokonujemy, ale niezależnie od tego, ile pokonujemy tych kilometrów, to jadąc na rowerze zawsze doświadczamy różnych rzeczy, których nie doświadczymy siedząc w domu, będąc w pracy, oglądając film, czy chociażby nawet spacerując po parku.
Ty też.
I to jest niesamowite, że historie, które opowiadamy sobie wzajemnie, opowiadamy ze znajomymi, którzy jeżdżą na rowerach, one nie mają końca. I nawet jeśli mówimy na podobny temat, jeżeli opowiadamy o trasie, którą ja razem ze swoim znajomym jeździmy często, to na tej trasie może nas spotkać wiele. I, i to jest fajne i pewnie będziemy chcieli żeby te rozmowy nasze o rowerach były takim wstępem, taką zajawką, taką zachętą do tego, żeby, żeby samemu doświadczyć, ale też żeby się może dzielić tymi historiami w komentarzach czy w wiadomościach do nas, bo o rowerach można niemalże chyba mówić bez końca.
Można mówić bez końca, można jeździć bez końca. Liczymy na to, że no, słuchacze też nam podsuną jakieś pomysły, jakieś tematy, które możemy poruszyć. Liczymy na to, że uda się zaprosić kilka, czy może kilkanaście osób, gości znanych w naszym światku gravelowym. Będą to pewne osoby, pewnie z top dziesięć zawodów imprez gravelowych. I chciałbym to podkreślić, podkreślić szczególnie, że to nie jest podcast o, o mnie, o Radku Gołębiewskim, bo o mnie już dużo e, e, informacji się nagrało. Chciałbym po prostu ja, jako Radek Gołębiewski, e, przekazać te moje wszystkie emocje związane z rowerem gravelowym i, i, całym, ty, i całym tym e, e, turystyce rowerowej, gravelowej, która tak właśnie mnie napędza od tylu lat i, i po prostu nie mam, nie mam po prostu dość, cały czas mam chęć na tym rowerze jeździć i, i postaram się, aby inne osoby, aby te emocje do innych osób dotarły i może, może kogoś zarazię, zarażę tymi emocjami.
Radku, ja jestem pewien, że, że zarazisz emocjami, ale jak mówisz o emocjach i mówisz o gościach, którzy, mam nadzieję, dołączą do nas tutaj w studiu nagrań do, do nagrywania odcinków tematycznych, to zwi- zwizualizowałem sobie taką sytuację, że dzwoni Radek Gołębiewski i zaprasza do podcastu. I spore pewnie to będzie zaskoczenie dla wielu, chyba że już będą słuchali tego odcinka, pierwszego odcinka czy poprzednich odcinków, poprzedzających odcinków to zaproszenie, ale ja mam taką cichą nadzieję, że nie będzie zbyt dużo osób, które ci odmówią udziału w podcastu, jak zadzwonisz.
Ja liczę bardzo na to właśnie, że spotkamy się tu w większym gronie i czym więcej osób, tym więcej przygód, tym więcej historii, tym więcej tematów do opowiedzenia, więc tych odcinków może naprawdę postać, powstać dużo i bardzo liczę na to, że te osoby właśnie, które mam już oczywiście w głowie, które chciałbym tu zaprosić, z którymi chciałbym tu porozmawiać, wspólnie byśmy z tymi osobami porozmawiali. Nie będę zdradzał jeszcze, kto to będzie, bo to, to zależy nie tylko od nas, bo też od chęci tej drugiej osoby. E, liczę na to, że pojawię się w tym studiu i wspólnie przegadamy kilkadziesiąt minut, a może nawet i kilka godzin, więc no, będzie naprawdę coś z tego fajnego.
Radku, ja Y, widząc jak poszło nam od pomysłu do realizacji, to jestem wręcz pewien, że, że to się uda. Ale jeszcze trochę wrócę do początków, bo ile można mówić o początkach? Przejdziemy zaraz do kolejnych ciekawszych pewnie tematów, ale podcast, który sobie wymyśliliśmy, chyba razem wspólnie trochę, bo to była trochę taka sugestia z twojej strony, może nagrajmy odcinek podcastowy. Ja ten pomysł podłapałem, ale poszedłem krok dalej, czyli może nagrajmy kilka odcinków podcastowych i jakiś czas temu mieliśmy okazję nagrywać spotkanie, y, które miało miejsce w jednym z lokalnych małych domów kultury. I tam się pojawiła pełna sala na tym spotkaniu i tam wiele tematów, o których będziemy mówić, pewnie zostało zapoczątkowanych. Natomiast y, ta forma podcastu, jak ją omawialiśmy, to chcieliśmy, żeby to była dobra jakość przede wszystkim dźwięku. Zależało nam na tym. Mamy to szczęście, Radku, że udało nam się nawiązać współpracę z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika, który udostępnia nam studio nagrań w Radiu Sfera i gdzie ten podcast jest nagrywany, bo bardzo nam zależało na tym, żeby jakość tego podcastu dla osób, które będą go słuchały, a mamy nadzieję, że ktoś będzie go słuchał, żeby była jak najlepsza, żeby ten komfort słuchania w samochodzie, podczas jazdy na rowerze, w domu, może w pracy, żeby był jak najwyższy. No i siedzimy w profesjonalnym studiu, co jest niesamowitą przygodą w połączeniu z naszą rowerową pasją.
No tak jak powiedziałeś, no zależy nam na jakości, tak jak jeździmy na tym rowerze i nie owijamy w bawełnę i, i próbujemy dojść do perfekcji, tak chcieliśmy coś stworzyć, co będzie naprawdę fajne, dobrej jakości i gdzie, mam nadzieję, tego dobrze będzie się słuchało. Więc odsłuch podcastu ma bardzo duże znaczenie i naprawdę to studio, mam nadzieję, że to nam ułatwi.
Ja też mam taką nadzieję i zachęcam wszystkich do zostawienia komentarza, czy jakość tego podcastu jest okej, czy można go słuchać. I zapraszam wszystkich także do subskrybowania Gravel Non Stop na YouTubie, Spotify'u, gdzie podcast jest dostępny, i w mediach społecznościowych. Do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki.
Do usłyszenia.